BCT, czyli Bałtycki Terminal Kontenerowy, 25 maja zorganizował na swoim terenie Dzień Otwarty, świętując okrągłą rocznicę.
W tym roku obchodzimy 10. jubileusz prywatyzacji Bałtyckiego Terminalu Kontenerowego. 10 lat temu wkroczyliśmy do grupy ICTSI i dla nas jest to bardzo ważny jubileusz i święto. W związku z tym chcieliśmy też podzielić się tą radością z mieszkańcami Trójmiasta, tak naprawdę ze wszystkimi, którzy interesują się portem, gospodarką morską, terminalami kontenerowymi. To również taka fajna okazja dla wszystkich pracowników, którzy pracują w BCT, żeby przyjść i pokazać miejsce swojej pracy. Zorganizowaliśmy, krótko mówiąc, dzień otwarty. Każdy, kto ma ochotę zobaczyć, jak funkcjonuje terminal kontenerowy, może przyjść między godziną 9 a 14 na Kwiatkowskiego 60. Tu mieści się nasz Bałtycki Terminal Kontenerowy. Zobaczyć maszyny, które na co dzień służą do przeładunku kontenerów. Zobaczyć statek, przeładunek, jak wygląda na statku. Zobaczyć również sprzęt służby celnej i straży pożarnej, wozy bojowe, skaner, który prześwietla na co dzień kontenery. A dla tych wszystkich, którzy mają naprawdę mocne nerwy, polecamy skok z bungee nad kanałem portowym, który od wczesnych godzin porannych, od godziny 9 cieszy się ogromną popularnością.
Mimo to terminal pracował bez zakłóceń, rozładowując jeden z przybyłych kontenerowców, co stanowiło także atrakcję dla zgromadzonych gości.
Nasz terminal pracuje 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Mamy około 11-14 zawinięć w ciągu tygodnia. Każdego tygodnia przychodzi do nas jeden duży statek armatora MSC. Negocjujemy z innymi armatorami w celu pozyskania innych klientów również z takimi dużymi statkami oceanicznymi.
Terminal kontenerowy powstał ze względu na stały wzrost ilości ładunków przewożonych kontenerami. Nasz terminal funkcjonuje od 1979 roku, natomiast my obchodzimy 10. jubileusz prywatyzacji, czyli został sprywatyzowany 30 maja 2003 roku przez filipińską grupę ICTSI.
W tej chwili przeładunki są na poziomie 30-40 tysięcy TEU miesięcznie, co powinno nas zbliżyć do pół miliona TEU za cały rok. Zajmujemy się głównie przeładunkiem statków kontenerowych, z tym, że również przeładowujemy samochody osobowe i drobnice, obsługujemy na rampie kolejowej pociągi, pociągów 35-40 w tygodniu, w związku z tym dużo. Udział transportu kolejowego obserwujemy tutaj na naszym terenie Utrzymuje się od 2 lat na bardzo wysokim poziomie 30-40%. Także jest to rzecz zupełnie niebywała na terminalach portowych.
Praca terminala została doceniona przez jego klientów, którzy tym samym dbają o jego nieustanny rozwój i wzrost wartości marki.
Jesteśmy zdecydowanie w czołówce europejskiej dzięki procesom, które wdrożyliśmy. Średnia wydajność ganku kontenerowego to jest 30 albo więcej kontenerów na godzinę. Tym się szczycimy.
W obecnej chwili Bałtycki Terminal Kontenerowy jest jednym z największych terminali kontenerowych na Bałtyku i drugim co do wielkości terminalem kontenerowym w Polsce. Sama grupa natomiast zarządza 27 terminalami kontenerowymi na całym świecie w 18 krajach i ta liczba cały czas rośnie.